Dzisiaj startujemy z miejscowości Lubniewice, województwo lubuskie, z parkingu przy ratuszu, gdzie zaczynają się szlaki turystyczne. Tym razem na rowerach dookoła jeziora Lubniewsko. Jest to super trasa, tak jak dla nas. Piękne widoki, jezioro, rybołówka, domek drewniany na wodzie, lasy, wąwozy i piękne kolory jesieni. Chociaż dopadł nas deszcz, wycieczka pierwsza klasa. Dla tych, co chcą się bardziej zmęczyć, wystarczy podkręcić tempo. Są odcinki pod górę, potem w dół, szuter i drogi leśne. W Lubniewicach na tych szlakach często odbywają się zawody rowerowe MTB. My pokonaliśmy tę trasę bez problemu na rowerach trekkingowych. Dopadł nas deszcz, więc szybka reakcja, zmiana strojów i dalej na trasę. Trasa bardzo urozmaicona. Teraz mamy szybki zjazd, ale jak jest z górki, to i potem musi być pod górkę. Dojeżdżamy do rybakówki. A obok niej stary, nieczynny, zwalony most. My jedziemy w przeciwną stronę. Za rybakówką stawy rybne i pływające łabędzie.
A tutaj mamy dziką plażę z miejscem parkingowym, pomostem i zadaszoną wiatą ze stołem. Ogólnie jezioro jest bardzo dobrze zagospodarowane. Jest ośrodek wypoczynkowy, są pomosty, różne szlaki turystyczne, piesze i rowerowe, atrakcje turystyczne. Jezioro Lubniewsko wraz z otaczającymi go przepięknymi wąwozami i lasami tworzy zespół przyrodniczo-krajobrazowy Uroczysko Lubniewsko. To jezioro ponoć jest też bardzo dobrze zarybione. Jego powierzchnia to 241 hektarów. Maksymalna głębokość to 15 metrów, a średnia około 5. Jest połączone przesmykiem z jeziorem Lubiąż, dzięki któremu kajakiem możemy przepłynąć do drugiego jeziora. Zrobimy to w przyszłym roku. Może będzie z tego relacja na YouTube. Tu wskazuję na drewniany domek na wodzie, po drugiej stronie brzegu, gdzie planujemy zjeść posiłek. Przy tym ujęciu jednak go za bardzo nie widać. Kilka minut później jest pomost, idealnie na wprost tajemniczego drewnianego domku na wodzie. Naprawdę, tereny są przepiękne. Jesień odsłoniła tereny, których zazwyczaj nie widać. Nie jesteśmy tu pierwszy raz, ale ciągle jesteśmy zauroczeni tym miejscem. Jesteśmy tu pierwszy raz na rowerach i na pewno wrócimy tu jeszcze. Czy widzieliście ten znaczek, muszlę? Jest to znak szlaku Świętego Jakuba. Jest to szlak pieszy, szlak pielgrzymkowy. Cel tej trasy znajduje się w Hiszpanii, w miejscowości Santiago de Compostela, gdzie znajduje się katedra, w której według pielgrzymów znajduje się ciało świętego Jakuba Większego Apostoła. Nie ma jednej trasy, aby dojść do celu.
Te różne szlaki piesze wokół jeziora już przeszliśmy, zwiedzając i podziwiając piękno stworzone przez naturę. Te tereny, wąwozy zwiedzaliśmy z PTTK Ziemi Gorzowskiej. Dzisiaj jesteśmy rowerami, więc trzymamy się trasy i jedziemy dalej. Na krótką przerwę, przekąskę, ale też tym razem schronienie przed deszczem, jedziemy na Cypel, gdzie znajduje się drewniany domek na wodzie. Szukałem informacji na temat tego domku, ale nic nie znalazłem. Jest to po prostu wybudowany domek dla wędkarzy. A teraz pełni rolę atrakcji turystycznej, która jest dość często odwiedzana przez turystów. Robi się coraz ciemniej, a my mamy jeszcze spory kawałek drogi do pokonania. Deszcz lekko odpuścił, to my podkręcamy tempo jazdy. A co powiem o szlaku dookoła jeziora? Jest szlak pieszy 14,6 km. My pojechaliśmy dzisiaj rowerem, jednak przy samym jeziorze nie daliśmy rady. Cała nasza trasa zajęła nam 21 km. Zrobiliśmy to z wieloma przerwami na podziwianie otaczającej nas przyrody. Na naszej trasie nie spotkaliśmy ani jednej osoby, tylko my, jezioro, cisza i otaczające nas kolory jesieni.
Wyjechaliśmy z terenów leśnych, jest droga asfaltowa, jedziemy już do Lubniewic, do samochodu. Tej drogi asfaltowej jest może z 2 km. Żona, znając te tereny bardzo dobrze, bywała tu na obozach sportowych, zaciągnęła mnie jeszcze nad jezioro Lubiąż, z którym jezioro Lubniewsko łączy się przesmykiem, który tu niedaleko się znajduje. My tutaj mogliśmy zakończyć naszą wyprawę i dojechać do samochodu, ale jeszcze zajechaliśmy na fragment trasy Michaliny Wisłockiej. My nie będziemy tego omawiać, ale mogę polecić gorzowskiego youtubera, który nakręcił i omawia tę trasę. Link powyżej i w opisie filmu.